Opowiada o przeszłości i ma jakiś ciekawy kostium historyczny, ale też pozwala jakoś troszeczkę, używając wielkich słów, zbudować, czy utrwalić, czy wywołać u widzów jakieś takie poczucie wspólnotowości. Nie chciałbym używać słowa, nie wiem, kształtować świadomość, ale że po obejrzeniu takiego filmu czuje się widz taki, o fajnie, nasi, moi, już wiem, skąd się wzięliśmy. Chyba jedynym państwem tutaj w tej części Europy, która gdzieś jakoś historycznie odwoływała, ale już nie Słowianie, odwoływali się do czasów dawniejszych, to są Rumuni, ale oni robili z kolei filmy o królu Decebalu, który był dackim królem stawiającym opór Cesarstwu Rzymskiemu pod koniec pierwszego i na początku, na przełomie pierwszego i drugiego wieku naszej ery, ale to też już tak był ten mit taki państwotwórczy posługiwany. No i też dominacja no, jednak kultury anglosaskiej wywołało takie proste skojarzenia, że robimy filmy o wikingach, którzy nie dlatego robimy filmy o wikingach, bo byli plastyczni, albo bo nie wiem, są historie o wikingach, którzy dotarli do Afganistanu w XI wieku i pod wodzą Ingwara Obieży Świata. Wikingowie w pewnym sensie stworzyli Ruś Kijowską, ale to Hollywood czy to anglosaski świat nie interesuje. Ich interesuje to, że wikingowie najechali Wyspy Brytyjskie. No i to jest ważne i dlatego jest Ragnar, dlaczego jest król Alfred i tak, i tak dalej, i tak dalej. A ci Słowianie jeszcze nam troszeczkę zniknęli chyba wynikało z takiego przekonania, że kiedyś był jakiś taki świat, był idealny. Gdzieś w XIX wieku kreowana ta wizja takiej idealnej wsi, ale nie na poziomie też literackim, ale też historycznym, z ideą gminowładztwa, które się pojawia w starszych pracach historycznych, że to musieli być tacy spokojni, dobrotliwi rolnicy. No, wątpię, czy można zrobić interesujący film o spokojnych rolnikach. Pewnie można, ale wymaga to większego wysiłku. A jeden film, którego się nie doczekamy, chyba miał powstać słowacki film o Świętopełku Morawskim, gdzie mogły być jakieś akcenty polskie, bo Świętopełk Morawski prowadził walki z Wiślanami, przynajmniej można domyślać się, że prowadził walki z Wiślanami. No niestety reżyser, który miał zrobić ten film, Juraj Jakubisko, zmarł całkiem niedawno, więc ten film nie powstanie. A szkoda, bo byśmy może mieli gdzieś jakiś taki obraz, nie tylko Słowian, ale nawet ludu, plemienia, które się nazywa powszechnie polskim plemieniem, czyli Wiślan, gdzieś na dużym ekranie. Powiem tak, że gdybym był kronikarzem w XII wieku, czyli anonimem zwanym Galem, miał opisać historię rodu książęcego na zlecenie panującego księcia, gdzie wszystko musiało być tip-top, a jeżeli coś ci przodkowie nawywijali, to zazwyczaj jest to wspomniane półgębkiem chociażby skór, znaczy przodkowie, akurat to chodziło o stryja Bolesława Śmiałego, Szczodrego, który zabił, czy też doprowadził do egzekucji biskupa Stanisława, to Tak dać, mrugnąć okiem tylko do słuchaczy, nawet nie czytelników tej kroniki i tyle. I w momencie, kiedy mam do opisania początki tej dynastii, mogę zrobić tak, opisać, że są wikingami z pochodzenia, groźni wojownicy z północy, czy też prosty chłop z jakiejś wsi położonej na terenie tak zwanej Starej Polski, zwanej później Wielkopolską. No to raczej bym wybrał tych wikingów, gdyby opierało się to na faktach. I była taka dynastia, która wywodzi się od wikingów, jest to dynastia ruskich Rurykowiczów. Piastowie mają pochodzenie miejscowe, co nie ma żadnego śladu tradycji o pochodzeniu wikińskim. Analogicznie dynastia Przemyślidów czeska ma też podobne miejscowe pochodzenie. Gdzieś trochę tej krwi skandynawskiej w żyłach Piastów mogło płynąć później na skutek małżeństw dynastycznych, chociaż zazwyczaj te małżeństwa szły w drugą stronę, czyli krew piastowska płynęła w żyłach słynnych wikingów za sprawą mariaży Piastowien niż w drugą stronę. Ci wikingowie wracają, no po pierwsze, że wikingowie zawsze marketingowo dobrze się sprzedają, więc jak robić książkę o czasach, nie wiem, X wiek czy IX wiek Polski, no to jak już są ci wikingowie i jeszcze się doda do tego tajemnicę, no to już brzmi to super. Druga rzecz, że całą hipotezę, czy kamień węgielny pod hipotezę o wikińskim pochodzeniu Piastów, czy też o teorii w ogóle, że Normanowie mogli założyć państwo polskie, położył Karol Szajnocha. Nie była to jego najbardziej udana hipoteza tego XIX-wiecznego autora, ale Szajnocha pisał przepięknie. Szajnochę sobie można przejrzeć teraz w bibliotekach cyfrowych, ale pod względem warstwy stylistycznej i też merytorycznej, jak na ówczesne czasy też, ale pod względem warstwy stylistycznej on naprawdę ujmował czytelników, co wpływało bardzo na plastyczność tego przekonania. Ale też trzeba powiedzieć sobie uczciwie, że w czasach komunistycznych, kiedy były, nie wiem, są na przykład znaleziska archeologiczne, które można interpretować, że wikingowie, czy też potocznie wikingowie, czy skandynawscy wojownicy pozostawali na żołdzie, czy na służbie którychś z lokalnych, miejscowych władców. Było to zawsze interpretowane w ten sposób, żeby tych wikingów, czy w domyśle Germanów było jak najmniej. Czyli tak zamykając jednym zdaniem, Piastowie mają pochodzenie lokalne i to jest, teraz są badania genetyczne prowadzone dynastii Piastów. I nawet jeżeli się tam znajdzie jakąś haplogrupę typową dla Skandynawii, to nic nie będzie znaczyć w tym kontekście. Przecież w okresie, w pierwszym wieku naszej ery i w drugim też, Goci mieszkali na terenie Pomorza dzisiejszego i Goci przybyli ze Skandynawii. Już mniejsza o to, czy w jednym rzucie, czy w dwóch rzutach i tak dalej, ale ten element skandynawskiej emigracji w czasach starożytnych był. Więc jeżeli gdzieś znajdziemy jakąś nitkę, haplogrupa, nagle się okaże, że jest skandynawska, to nic nie zmienia z perspektywy historii, bo to znaczy, że a być może któryś tam z przodków przybył z góry, więc Znaczy tak to uprzedzam, bo uprzedzam kontrargument, który mógłby się pojawić, jeżeli ktoś by odsłuchiwał naszą rozmowę, nie wiem, za rok, za 5, za 10 i powie, jeju, jakie głupoty opowiada, bo to przecież haplogrupa skandynawska i do widzenia.
Zastanowię się nad tym, żeby no, by mi się przydały dostęp do morza. Zakonu to nie ma sensu atakować.
A historia się zajmuje trochę czymś innym, a genetyka się zajmuje czymś innym. Można to łączyć, to wychodzą super rzeczy, ale trzeba bardzo ostrożnie i przede wszystkim trzeba być bardzo ostrożnym przy tego rodzaju interpretacji.
Na razie mam słabą gospodarkę.
A te wątki skandynawskie, zwłaszcza na Pomorzu, można pogłębić. Przecież król w Wolinie, jak się jest taki kamień runiczny, znaczy nie oryginalny, ale upamiętniający śmierć króla Haralda Bluetootha duńskiego, który wygnany zmarł na Wolinie i Wolin jako tak ważne centrum handlowe pozostawał w bliskich relacjach ze skandynawskich i wielu Skandynawów też tam mieszkało.
Kurwa broń.
Czyli są ci wikingowie w polskiej historii, ale nie tak, że tu przyjechali ci, mniejsza o to, czy w rogatych, czy nie rogatych tych hełmach i stworzyli państwo, tak nie było. Mimo że to jest wizja plastyczna i plastyczność tej wizji na pewno wpływa na jej, jakby chciałoby się, żeby było tak plastycznie, było plastycznie, ale w trochę inny sposób, że jednak syn być może prostego chłopa dokonał przewrotu pałacowego i potem jego potomkowie stworzyli państwo.
Jeszcze tutaj pojawia się ciekawy wątek, który jest ostatnio bardzo chętnie wykorzystywany, chętnie nagłaśniany wątek mówiący o tym, że Piastowie to tak naprawdę byli wikingowie, którzy tutaj przejęli władzę, ale ten argument chyba bardzo łatwo można zbić, ponieważ raczej chyba wiking nie nazwałby swojego syna słowiańskim imieniem Bolesław.
Tak, znaczy tutaj też tak bym powiedział, że nie jest to decydujący aż tak bardzo argument, ponieważ wnuczka, dobrze mówię, wnuczka Mieszka I nosiła imię Świętosława, ale była córką duńskiego króla Swena Widłobrodego, więc taki argument imiennictwa trzeba dość tak ostrożnie. Dobrze pokazuje to przykład Rurykowiczów, gdzie oni początkowo nosili imiona skandynawskie, mające swoje ekwiwalenty słowiańskie, no nie wiem, Oleg i Helg, czy Helgo, nie wiem, jak to, coś na tej zasadzie, czy Olga i Helga, no to jest najłatwiejsze takie wymienne. I dopiero po kilku, czy Igor i Ingwar, i dopiero w połowie X wieku nagle, nie że nagle, ale następuje przejście już na takie imiennictwo słowiańskie i zanika to, czy też w ograniczonym stopniu pojawia się to imiennictwo skandynawskie i być może to skandynawskie pojawia się za sprawą kolejnych bodźców i kolejnych mariaży. Znaczy ja uważam, że genetyka, nie chciałbym przekreślać w ogóle znaczenia genetyki i badań haplogrup, Tylko jest to dobre narzędzie, żeby badać szerokie procesy i tak dalej i wychwycić jakieś szersze zjawiska, powiedzmy, nie wiem, kontynuacja osadnictwa na danych ziemiach albo między jakieś kierunki migracyjne, coś ten deseń, ale nie żeby wyrokować o przynależności etnicznej, czy znaczy Boże, nie, no etnicznej też, czy językowej jednego konkretnego rodu. No to już jest gruba przesada.
To przypomnijmy może albo przybliżmy to drzewo genealogiczne przodków Mieszka jeszcze dekady, dekady przed rokiem 966.
Jeśli chodzi o przodków Mieszka, to mamy listę tak zwaną dynastyczną, którą zachowała się w kronice Anonima zwanego Galem i można odtworzyć kilka pokoleń, czyli ojciec Siemomysł, dziadek Lestek, pradziadek Siemowit, prapradziad Piast i być może jeszcze ojciec Piasta Chościszko. W literaturze polskiej naukowej tak trochę naukowcy biegli od jednej ściany do drugiej, że najpierw przyjmowano historyczność wszystkich, potem odrzucono ich w fundamentalnym dziele o genealogii Piastów pod tytułem Genealogia Piastów Oswalda Balzera z końca XIX wieku. Zaczyna się dynastia Piastów nie od Piasta, ani od Siemowita, tylko od Siemomysła. I to też tak na tej zasadzie, że no Mieszko musiał mieć ojca, więc już lepiej niech się nazywa Siemomysł niż jakiś NN. Później nastąpił taki nurt, że jednak coraz więcej dawano wiary tej liście dynastycznej, bo opis Anonima zwanego Galem, pomijając opisu Siemowita i upadku księcia Popiela z poprzedniej dynastii, czy poprzedniego władcy i ten opis związany później z myszami, z jakimś obiekcie, to później ta cała lista jest taka standardowa i to wygląda jak resztka jakiegoś drzewa genealogicznego. Profesor Karol Buczek powiedział, znaczy mniej więcej coś takiego powiedział, że nasi przodkowie by musieli być matołkami, żeby nie umieć zapamiętać w ciągu 10 czy 11 imion najważniejszego rodu w kraju. Ale pojawił się jednak pewien nurt w literaturze naukowej odmawiający historyczności przodków Mieszka I. Ja się fundamentalnie z tym nie zgadzam, bo co innego odkryć, nie wiem, jakieś kody kulturowe, motywację kronikarza, dlaczego opisuje w ten sposób, a inne wydarzenie, ale moim zdaniem to jest jedna część pracy, a druga część pracy to jest tak, że z tego nie wynika historyczność albo niehistoryczność danej postaci. I być może ten cały fantazmat Wielkiej Lechii też się pojawia, czy w ogóle te wszystkie teorie, które pseudonaukowe, one być może wynikały po części, zostały sprowokowane tym takim skrajnym ujęciem negacjonistycznym w nauce, jeśli chodzi o przodków Mieszka I i odrzucenie ich historyczności, czy też modyfikowania tego przekazu, na przykład, że Siemowit, Lestek i Siemomysł mieli być braćmi, ponieważ bardziej pasuje do jakiejś konstrukcji jakiegoś francuskiego filozofa. No nie, no pisze, że to jest ojciec, syn i wnuk i tak jest w kronice, no i sorry, jeżeli poprawiać oryginalne, znaczy nie oryginalne, ale poprawiać źródło historyczne, no to na jakiejś podstawie, a nie na podstawie współczesnego filozofa czy też teoretyka kultury z XX wieku. Co o tych przodkach wiadomo? Pomijając tej listy imion i jeszcze hipotez na temat małżonek tych książąt, ale one są oparte na podstawie imiennictwa piastowskiego, więc one są bardzo dyskusyjne. Jedno, co i to wtedy archeologia przyszła i powiedziała nam cenne informacje, powiedziała nam, że oni prawdopodobnie dorobili się na handlu niewolnikami. Ilość odkrytych srebrnych skarbów, monet pozwalała, pochodzących właśnie z krajów muzułmańskich, pozwoliła odkryć czy też uzupełnić archeologiczne informacje ze źródeł historycznych o szlakach handlowych. Pozwoliło sformułować wniosek, że Piastowie, czy dynastia nazwana później Piastami, czyli Siemowit, zwłaszcza czasy Lestka i Siemomysła, był to czas dość mocnych, krwawych walk na terenie, powiedzmy, przynajmniej dzisiejszej Wielkopolski.
Jest 8. Możesz korzystać z mojego zaplecza, ale
Był to czas, gdzie jednak ważnym źródłem finansowania był handel niewolnikami.
ja jestem za biedny.
Był to czas, kiedy powstawały imponujące grody i nastąpiło duże wylesienie Wielkopolski dzisiejszej. Stąd w podręcznikach szkolnych jeszcze gdzieś pokutuje określenie plemion.